Rozmowy na Malcie, z nami Dominik Kubera, uczestnik cyklu Speedway Grand Prix dwa tysiące dwadzieścia pięć. Dominik, Malta stała się ulubionym miejscem wypoczynku Polaków. Mówi się o tym, chyba jakieś ostatnie dane o tym świadczą, że w okresie tym takim zimowym, ferii zimowych w Polsce Polacy najczęściej wybierają Maltę. Gdybyś ty miał ferie zimowe, przyjechałbyś tutaj wypocząć?
Może zwiedzić na, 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 krótki, na krótki czas, czterech, pięciu dni i uciekać.
Trzeci raz jesteś na Malcie. Co tutaj takiego jest ciekawego do zwiedzenia? Czy możesz coś polecić na przykład?
No w każdym miejscu są jakieś fajne rzeczy do zobaczenia i tutaj na Malcie również. A my już tutaj jesteśmy trzeci rok, więc tą praktycznie całą Maltę zwiedziliśmy i, i fajnie zobaczyć, ale raczej bym tutaj na dłużej e, nie zostało.
Rozłąka z domem rodzinnym podczas przygotowań teraz w porównaniu do tego, co było przed rokiem, bo jesteś już tatą od roku, czy ponad roku? Od roku. Od roku. Tęsknota za domem jest taka większa niż była jeszcze te dwadzieścia, dwanaście miesięcy temu.
No zdecydowanie, zdecydowanie dużo rzeczy się zmieniło w tym czasie i, i, i teraz również. Jesteśmy tutaj, trenujemy, ale, ale myślami jesteśmy w domu, więc jakby jeżeli mamy chwilę dla siebie, no to, to kontakt z domem i, i tutaj z rodziną, z żoną, z, z dzieckiem jest ciągły.
Zgrupowanie reprezentacji, przyjechało was tutaj trzynastu, są juniorzy, dominująca jest zespół lubelskiego Motoru. Ten czas, który tutaj spędzacie, poza treningami, to rzeczywiście integracja? Jest taki czas zupełnie spokojnej rozmowy przy kawie?
No, przede wszystkim mamy ciutkę więcej czasu niż w sezonie, żeby, żeby się zobaczyć, chociażby porozmawiać przy obiedzie, więc, więc to jest jakby naj, największa taka zaleta, że, że mamy chwilę więcej czasu, żeby, żeby usiąść i, i po prostu porozmawiać, pożartować, pośmiać się i, i tyle.
Twoje przygotowania do sezonu, ten pierwszy etap pewnie już za tobą. Jesteś z niego zadowolony? Udało się przepracować wszystko, co sobie zaplanowałeś, co zaplanowałeś z trenerami?
Myślę, że tak. Myślę, że ten plan jeszcze pociągniemy, no bo jeszcze mamy, mamy dopiero tak naprawdę luty, więc cały ten luty jeszcze mamy mocno do przepracowania. No i myślę, że do tego połowy marca, do końca marca jeszcze, jeszcze mamy plan na, na ten czas, więc, więc chcemy go zrealizować, ale to, co za nami, to z tego jestem zadowolony.
A czy dokonywałeś jakichś zmian? Czy to tylko i wyłącznie ewentualnie zmiany kosmetyczne, czy jakaś, nie wiem, może rewolucja w przygotowaniach?
Czy raczej wolisz ewolucję niż rewolucję? Coś zmieniałeś w przygotowaniach do sezonu?
Zdecydowanie wolę ewolucję i nie, nie lubię gwałtownych zmian, tym bardziej, że tak naprawdę u nas najważniejszy jest wynik sportowy, więc to przygotowanie jest tylko po to, żeby pomóc nam w tym, a nie przeszkodzić, więc ja od kilku lat jestem zadowolony z tego, jak, jak przebiega sezon, nie brakuje mi w nim siły, więc nie chcę nic zmieniać na siłę, nie chcę robić, nie chcę wywracać wszystkiego do góry nogami, jedynie ulepszać te elementy, w których czuję lekki deficyt i to tyle.
Speedway Grand Prix, o to muszę zapytać. W zeszłym roku zająłeś miejsce poza szóstką, która zapewniała sobie e, utrzymanie się w światowej elicie. W tym roku dajesz sobie, stawiasz sobie taki cel, że to będą te dwa miejsca wyżej i nie będę musiał się przebijać przez e, challenge.
Tak naprawdę ja nie stawiam sobie celu i, i chcę po prostu po, po każdym sezonie, po każdych zawodach być z siebie e, zadowolony, że wycisnąłem z nich maksa. I tyle. A jak, jaki to będzie wynik, na co to się złoży, zobaczę po sezonie. W październiku usiądę do, do, tak, do fotela i, i podsumuję sobie wszystko.
Podsumowania. Rowery. Wraca jak bumerang, wszystkich o to pytam. E, tutaj przyjechałeś z rowerem szosowym. Co ci daje jazda na takim rowerze?
No, przede wszystkim świetny trening, super spędzony czas i e, no i tyle. I też lubię to, kręci mnie to, więc y, czasem można porozmyślać y, i do tego się zmęczyć y, mocno.
Nie przypadkiem pytam, ponieważ jeden z naszych internautów, Krzysztof K., pyta, gdyby odbył się taki wyścig kolarski.
Krzysztof Kasprzak?
Krzysztof K. Nie Krzysztof Kasprzak? No może, może rzeczywiście, a może to Krzysztof Kasprzak.
Albo?
Pozdrawiamy już będącego na żużlowej emeryturze byłego wicemistrza świata na żużlu. Wyścig kolarski. I startują Marek Cieślak, Bartosz Zmarzlik i ty. I jaka byłaby kolejność na mecie?
Nie, no myślę, że tutaj weteran, tutaj żużlowy i, i też pasjonat kolarstwa Marek, pan Marek Cieślak tutaj by pojeździł chętnie z nami, myśmy mogli siąść na koło i, i po, po, pokręcić trochę.
No ciekawe by było zorganizowanie takiego wyścigu. Dominik, dziękuję ci bardzo za rozmowę. Życzę samych trójek w sezonie. I jak tak myślę sobie, samych trójek, to niech w tym Grand Prix też będzie trzecie miejsce. Utrzymasz się wtedy i medal będzie. <laughs>
Zobaczmy.